Dzisiaj wlatuje obiecany przepis na ciasto na pizzę, która smakuje jak z najlepszej włoskiej pizzerii. Oczywiście wszystkie składniki będziesz mieć w opisie. Do misy miksera wlej lodowatą wodę oraz sól. Całość dokładnie wymieszaj. Do tak wymieszanej wody z solą stopniowo dodawaj mąkę, a po chwili dodaj drożdże. Pod sam koniec wyrabiania ciasta dodaj oliwę z oliwek i wyrabiaj tak długo, aż oliwa wchłonie się całkowicie do ciasta. Gotowe ciasto przełóż na blat i zagniataj jeszcze przez kilka minut, tworząc kulę. Tak przygotowaną kulę odstaw do odpoczęcia na trzydzieści minut. Czynność powtórz około dwóch do trzech razy. Gotową kulkę podziel na cztery części i teraz zagnieć ją do środka, dokładnie zaklejając od dołu, tworząc cztery mniejsze kulki na pizzę. Takie kulki przełóż do plastikowego pojemnika, szczelnie zamykając, i odstaw w temperaturze pokojowej na dwie godziny. Po dwóch godzinach wynieś pojemnik do chłodniejszego pomieszczenia około piętnaście szesnaście stopni Celsjusza i tam pozostaw ciasto do wyrośnięcia przez około dwadzieścia godzin. Pamiętaj, żeby przed wypiekiem ogrzać ciasto w temperaturze pokojowej przez minimum dwie trzy godziny.